W ostatnich latach coraz bardziej popularne jest łowienie na komercji. Coraz więcej zawodów odbywa się na takich łowiskach. No i za tym idą producenci, oferują coraz więcej produktów na tego typu łowienie. No jest to nieubłagalny proces, który następował na zachodzie i również występuje u nas. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam przedstawić trzy podstawowe zestawy i taktyki łowienia na tego typu łowiskach. Ponieważ to nie jest tak, że za każdym razem jak się pojedzie na komercję, na zawody, to się będzie łowiło bardzo duże ilości ryb. No nie, czasami trzeba naprawdę się nagłówkować, żeby tą rybę dostać. I prezencja przynęty w taki sposób, w jaki ona jest prezentowana w wodzie, jest tutaj kluczowym czynnikiem, który wpływa na nasz wynik. Zestaw numer pierwszy. Jest to najbardziej popularny zestaw. Tym zestawem większość wędkarzy przełapuje powiedzmy 70% zawodów. Zobaczcie, jest to spławik z grubą anteną, musi być solidny, musi wytrzymać kilka godzin orania. Często są grążele czy jakieś zaczepy, także to musi być bardzo mocny spławik. Później, zobaczcie, mamy tutaj obciążenie główne. W tym przypadku jest to 5 śrucinek, bodajże szóstek. I potem mamy dwie śrucinki dziewiątki, no i krótki przypon. Teraz taka ciekawostka. Zobaczcie, tutaj na przyponie znajduje się malutka śrucina sygnalizacyjna. Czemu ona służy i dlaczego jest na przyponie? Otóż, łowiąc na komercji, stosujemy bardzo grube żyłki. I teraz przy połączeniu tych dwóch żyłek, jeżeli nie ma tej śruciny, po prostu przypon potrafi stanąć nam pod kątem prostym w wodzie, gdy nie ma takiego oporu. I ta prezencja przynęty jest po prostu nieładna. Dodanie tutaj śruciny i wygruntowanie w taki sposób, żeby przynęta leżała zaledwie 5 cm na dnie, powoduje, że powstaje nam taki bardzo ładny łuk na dnie. I to ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o ilość naszych brań. Zestaw numer 2. Jest to zestaw na takie dni, gdy ta ryba nie żeruje aż tak bardzo i trzeba pokombinować, żeby dostać jakiegoś karpia. I zobaczcie, tutaj mam znowu bardzo solidny spławik z grubą anteną. To jest akurat półgramówka.
4 gumki, tak żeby ten spławik był dobrze zamocowany. Ma wytrzymać kilka godzin. Zobaczcie, jak jest on zbudowany. Teraz mamy tutaj rząd śrucin i odstęp pomiędzy śrucinami jest następujący. Pierwsza, to co Wam wcześniej mówiłem, na przyponie jest jej malutka śrucina sygnalizacyjna. Następnie 12 cm mamy pierwszą śrucinę, 10 cm mamy drugą, potem 8, 6 i aż do zera. Chodzi tutaj o to, żeby w momencie, gdy ten zestaw rzucimy na wodę, żeby on opadał takim naturalnym łukiem. I to bardzo dobrze działa wtedy, gdy ryba jest chimeryczna. Zestaw numer 3 jest to jigger. Zobaczcie, jest to przelotowy spławiczek, zazwyczaj o bardzo małej wyporności, od 0,1 do 0,3 grama. I on porusza się swobodnie na żyłce. Jedyne obciążenie, które mamy, to jest to skupione obciążenie tutaj w postaci 4 dziewiątek i bardzo krótki 10-centymetrowy przypon. Następnie na samej górze mamy stoper gumowy i stoperek żyłkowy. Kiedy używamy takiego zestawu? Otóż wtedy, gdy ryba nie chce żerować na dnie, gdy ryba chodzi po powierzchni, czy tam w połowie wody, no i musimy tej ryby poszukać. I polega to trochę tak jak na takim łowieniu jak mormyszką pod lodem, co zresztą Wam za chwilę zademonstruję. Teraz ten żyłkowy przypon pokazuje mi stan, w którym przynęta dosłownie dotyka dna. I w każdej chwili mogę sobie teraz zmniejszyć grunt, ograniczając ten spławik. Tu mam drugi stoperek, więc mogę tutaj te mormyszkowanie, tak to nazwijmy, ograniczyć sobie do pewnego określonego pułapu w wodzie. Jak się tym łowi, jaka jest taktyka, to Wam za chwilę pokażę. Łowiąc z jiggerem, wstawiamy w zestaw w taki sposób, żeby naśladować tempo naturalnego opadania przynęty na dno. Następnie odczekujemy chwilkę. Jeżeli nie ma brania, akurat było, to podnosimy zestaw do góry i powtarzamy proces. Odczekamy chwilę.
Podnosimy do góry i znowu powolutku opuszczamy. Ma to mimikować opadanie przynęty w naturalny sposób. W ten sposób możemy przechytrzyć te ryby, bardzo, bardzo ostrożne karpie. Było branie. Wkładamy i opuszczamy zestaw. Ryby jeszcze się nie nakręciły. Zazwyczaj ta metoda sprawdza się po 2, 3, 4 godzinach trwania zawodów, gdy wychodzi słońce. Ta ryba podnosi się z dna i wcale nie chce żerować w miejscu. No teraz jest jeszcze ranek i wyraźnie kopią, także skuteczniejszy będzie zestaw klasyczny. Chociaż przy powierzchni też są. Wyraźnie teraz zamiotło. Opuszczamy. O. W taki sposób łowimy jiggerem. Oczywiście nie musi być to kukurydza. Można tu zastosować czerwone robaki. Bardzo skuteczne są na komercjach. Często robię tak, że nęcę kukurydzą, a łowię na czerwone. To się świetnie sprawdza, szczególnie gdy jest trudno. Gdy ta ryba nie bardzo chce żerować. Jest kolejna ryba na jiggera. Dosłownie, no bardzo skuteczna metoda. Jest, jest. <laughs> Nagrywam film. Tym razem chyba będzie karp. Zobacz. Tak. O. Taki koło 3 kilo.
Jigger działa jak samołówka, praktycznie ryba się sama zacina, ponieważ mamy obciążenie główne bardzo blisko przyponu, więc jest. Zobaczcie. No, z 2,5 kilo. Jeżeli chodzi o samą taktykę nęcenia, nie przesadzajcie z ilością zanęty, ponieważ na łowiskach komercyjnych ryba jest wszędzie i ona bardzo rzadko parkuje w miejscu, żeby żerować. I dużym błędem jest to, że gdy wielu wędkarzy wyrzuca kilka puszek kukurydzy na dzień dobry. To nie jest dobrze. Ja tutaj dzisiaj podałem dosłownie dwie kuleczki takie zanęty i garstkę kukurydzy i mam już 4 karpie, więc to naprawdę nie trzeba dużo nęcić, żeby bardzo dużo złowić. Jedną z takich ciekawych metod łowienia na wodach komercyjnych jest tak zwany margin, czyli łowienie przy burtach. I zazwyczaj tego typu łowienie przynosi nam o wiele większe ryby, ponieważ w tych łowiskach duże ryby już są nauczone, że gdzieś dalej, gdzie rzucają na metodę i łowią tyczką, jest niebezpiecznie. Poza tym po zawodach wszyscy wyrzucają pod brzeg jedzenie i te największe, najsprytniejsze ryby, o które nam przecież na zawodach chodzi, zazwyczaj siedzą pod samym brzegiem, paradoksalnie. Ale jak skusić te ostrożne ryby do żerowania? Otóż ja mam taką metodę, że podaję jedną malutką kulkę zanęty pod brzeg, ale podaję ją bliżej, bliżej siebie, około 70 cm bliżej niż będę łowił. Natomiast tam, gdzie będę łowił, podaję same ziarno, czyli powiedzmy, że jest to kukurydza albo pelet. Tu już sobie wygruntowałem i łowiąc przy burtach należy znaleźć jakiś taki malutki placyk, żeby nam się zanęta nie staczała. O, tak jak teraz, widzicie, 70 cm bliżej. Tam mam drzewko, tu wrzucam kuleczkę. Więc potrzebujemy dosłownie takiego małego obszaru, na który położymy tą zanętę. A w momencie, gdy będziemy łowić, należy tak wygruntować, żeby przesuwając spławik w stronę brzegu, przynęta oparła się od spad. W tym momencie ryba, płynąc z głębokiej wody, ma tą przynętę na wprost. Jest to naprawdę bardzo skuteczna metoda łowienia, bo ona nie musi się obrócić, żeby kopać i szukać tej przynęty na dole, tylko uderza w skarpę. Teraz zanęcę kukurydzą, dosłownie, nie wiem, 40 ziaren.
70 cm za miejscem, gdzie położyłem zanętę. Ma to na celu ustawienie pułapki na te największe ryby. Bo jestem przekonany, że właśnie te kilkukilowe sztuki będą siedziały tutaj pod brzegiem. Na razie pobawię się jeszcze na wprost, a za jakieś 15-20 minut spróbuję złowić jakąś dużą sztukę pod burtą. Jeszcze podczas łowienia jiggera bardzo ważne jest donęcanie jakimiś ziarnami. Czy to jest kukurydza, jak dzisiaj ja, czy to jest pelet. Ważne jest, żeby przez wodę cały czas coś przelatywało. Wtedy przyzwyczajamy tą rybę do tego, że przynęta cały czas spada przez słup wody. I te karpie wtedy nie żerują na dnie, tylko ustawiają się w toni i przechwytują spadającą przynętę. Jest to o wiele szybszy sposób łapania. No a przecież o to chodzi na zawodach, żeby łowić jak najszybciej. Tym razem jigger przyniósł mi naprawdę dużą rybę. Kilkukilowy karp. Piękna, piękna, piękna sztuka. Jest! A nie! Kurczę, uciekł z podbieraka. Już go miałem. To teraz się będę musiał znowu trochę pobawić. A już ręka boli. Ledwo co się w podbieraku zmieścił, taki wielki. O rany. No. Parokilowa sztuka. No, margin też odpalił. Po mniej więcej 2 godzinach praktycznie ryba przestała brać na wprost. Pomimo tego, że tam widać było, że kopią, ale te brania były słabe. Natomiast każda wstawka pod burtą owocowała dużą rybą. Właśnie mam kolejną, holuję. Natomiast w tej chwili już z telefonu, więc Nie będę kręcił całego holu, ale no, biorą smoki pod brzegiem. Zdecydowanie większe ryby niż na środku. Także to, co Wam powiedziałem na początku, jak najbardziej się dzisiaj potwierdziło. Największa ryba dzisiejszego dnia. Potężny karp. Nie będę go nawet podnosił. Jakby pan go pokazał tutaj nam. Zaraz go od razu wypuścimy. Piękna sztuka. Nawet nie odhaczałem, tylko zerwałem zestaw od razu. O. Dobra. Wypuszczamy, nie będziemy męczyć rybki. No i oczywiście wziął przy burcie, przy samym brzegu. Tak jak przypuszczałem, największe biorą pod brzegiem. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. I tam.